Siema, siemka, siemaneczko. To kolejny odcinek z serii Lumber Tycoon. Jeśli podoba Ci się seria i chciałbyś, żeby było z niej więcej odcinków, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem. A jeżeli podoba Ci się content na moim kanale, to zostaw subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. Zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku chciałem zarobić trochę pieniędzy, co nie wypaliło. Więc w tym będę chciał trochę straty nadgonić. Taktyka na ten film jest inna niż ta w poprzednim, bo będzie opierać się na drewnie brzozowym. Ono jest tam na górze, gdzieś tam wysoko. Ja zamierzam zdobyć tyle, ile się da i zarobić tyle, ile się da. No nie, utknąłem. Utknąłem. Błagam, nie no. Serio. Ale dlaczego? Jakim cudem? O, coś się poruszyło. Nie no. Serio. Muszę wrócić na piechotę. Jezusie. Ach, logika tej gry. Jesteśmy z powrotem na działce z samochodem i to drewno, które brałem ze sobą, już na deski przerobiłem. A Boże, co się dzieje? Dobra, nie no. Muszę jechać. Jadę sprzedać to drewno, zobaczymy, ile ono da. Mam 183 dolary i zobaczymy, ile z tego zarobię.
O Boże! Drewno, czekaj! Co jest? No to po drewnie. Ono tu leci. Tutaj. Wraca do swoich przyjaciół, hehe. Po zarobku. I po drewnie. Może chociaż z tego, co tu leży, coś zarobię. Mam nadzieję. Czemu ono nie chce jechać? A teraz... O! Za ten mały kawałek 8 dolarów. A za ten duży już trochę więcej. Co to jest za drewno? Ja cię kręcę. Ale dobra. Wracamy do grindowania. Teraz przerabiam całe zebrane drewno na deski, które potem jadę sprzedać.
Chociaż nie, przerobię naszą maszynę, żeby działało lepiej, bo może. A mianowicie przy przekaźniku, przy wyjściu z tartaka, nie przekaźnika, tartaka, powinien być przekaźnik prosty, a go tam nie ma. Ech no nie da się tego tam wstawić. No wejdź tam, wejdź tam! Może jakbym mu odsunął pudełka, to trochę by to pomogło. Zobaczymy. Od razu lepiej. Dobra, teraz tylko sprawdzić, czy to coś w ogóle pomogło. Wracam do przerabiania drewna na deski i widzimy się za chwilę.
Ostatni kawałek drewna i będzie można jechać. No nie. Jest za duży. Jedziemy bez przerabiania go. Sprzedam całe drewno i widzimy się za chwilę. Całe drewno sprzedane i jedziemy coś kupić. Jest tu coś ciekawego? Może być lampa.
I wracamy na działkę. Nastała światłość. W międzyczasie zarobiłem trochę pieniędzy i kupuję lepszy tartak. W odcinku udało się zrobić dość duży progres, biorąc pod uwagę poprzednie. Mam nadzieję, że on wam się spodobał i proszę nie zwracajcie uwagi na ten inny głos będący od połowy odcinka. Subskrybujcie i lajkujcie.